Książka Ruperta Spiry Jesteś szczęściem, którego szukasz jest dostępna w księgarniach internetowych i stacjonarnych. Link do zamówienia książki ze strony wydawnictwa Virgo znajdziesz w opisie pod filmem. Zapraszam.
I have the experience I am awareness.
Doświadczam tego, że jestem świadomością.
Um, I think where
Myślę, że moja trudność pojawia się wtedy, gdy próbuję zbadać tą świadomość.
is trying to investigate the awareness.
Okay.
It when I when I seems when I try to investigate it, to pay attention,
Kiedy próbuję ją badać, czyli skupić na niej moją uwagę, wydaje się, że oddala mnie to od niej.
it takes me away from it.
Yes, you're
Tak, masz
Am I right?
right.
rację. Nie można jej zbadać zwykłym, konwencjonalnym sposobem, bo badać można tylko konkretny obiekt.
It cannot be investigated in the conventional sense, because you can only investigate an object. You can only give your attention to an object.
Swoją uwagę możesz skierować wyłącznie na
So
If I asked you to
obiekt.
doing it with my mind.
Gdybym poprosił cię o zbadanie tych kwiatów,
investigate these flowers, you could investigate them.
So I could do that.
mogłabyś to zrobić, bo to obiekty.
Then um, is that with my
Tak
Yeah, it,
my?
samo robię z moim
yes, because your
Yeah.
umysłem.
mind can only be directed towards an object.
Tak, bo umysł może być skierowany tylko na obiekt.
Try now to direct your mind towards something that has no objective qualities.
Spróbuj teraz skierować umysł na coś, co nie ma żadnych właściwości obiektywnych.
No,
Nie potrafisz, prawda?
You can't,
I, you are
Nie możesz, bo umysł nie może obrać kierunku na cel pozbawiony obiektów.
because the mind cannot go in an objectless direction. The mind can only know an object.
Umysł jest zdolny poznawać tylko obiekty. Jeśli odwróci się, mówiąc metaforycznie, w stronę swojego źródła, umiera.
If it turns around, metaphorically speaking, towards its source, it dies. It's because it cannot, it cannot go in a non-objective direction.
Nie może pójść w kierunku pozbawionym obiektów. Dlatego właśnie nie jest możliwe zbadanie twojej prawdziwej natury.
So it's not, it's not possible to investigate your true nature. That is why self-inquiry is not, self-investigation is not a good, it's not a good translation for Atma-vichara, although it has some, it's not altogether a bad
Badanie siebie, czyli self-inquiry, nie jest najlepszym tłumaczeniem słowa atmawiczara. Nie jest złym tłumaczeniem, bo ma pewien sens.
translation, because there is an investigative approach.
Wskazuje na eksploracyjną orientację.
That we, we, it's an explorative approach, but very quickly we have to abandon the object-knowing mind.
Bardzo szybko jednak musimy porzucić umysł skupiony na poznawaniu obiektów.
Only awareness can be aware of awareness.
Tylko świadomość może być świadoma świadomości. Jak to się odbywa? To się nie odbywa.
It doesn't happen. It's not something you do, it's what you are.
To nie jest coś, co robisz. To jest to, czym jesteś.
How does the sun illuminate itself?
Jak słońce oświetla siebie?
What does it have to do to shine on itself?
Co musi zrobić, żeby oświetlić samo siebie?
Does it have to send its rays out to the moon and then have it have the moon shine back on itself in order to light itself up?
Czy musi wysłać swoje promienie na księżyc, a potem polegać na księżycu, który odbije światło z powrotem, żeby się oświetlić? Czy słońce zdaje się na księżyc, żeby oświetlić siebie?
Does the sun rely on the moon to illuminate itself?
Nie.
No, the moon relies on the sun.
To księżyc polega na słońcu.
The light with which the moon shines on the earth is borrowed from the sun.
Światło, którym księżyc świeci na ziemię, jest pożyczone od słońca.
The moon doesn't have its own light.
Księżyc nie posiada własnego światła, świeci światłem słońca, lecz słońce oświetla siebie po prostu będąc sobą.
It shines with the sun's light, but the sun illuminates itself just by being itself. It doesn't need the moon, moonlight to light itself up.
Nie potrzebuje światła księżyca, żeby się rozświetlić. Świadomość jest podobna.
Consciousness is like that. It doesn't need the mind.
Nie potrzebuje umysłu, nie musi pojawiać się w formie umysłu, żeby znać siebie.
It doesn't need to rise in the form of the mind to know itself. It knows itself already.
Zna siebie i bez tego.
It knows itself by itself.
Zna się samą sobą. I to jest twoje doświadczenie.
And that is, that is your experience.
To jest doświadczenie każdego z nas.
It is everyone's experience. If I ask you the question now, are you aware?
Jeśli teraz zapytam cię, czy jesteś świadoma, co odpowiesz?
What will you say?
So yeah.
You say yes because you are aware of being aware.
Tak. Powiesz tak, bo jesteś świadoma bycia świadomą.
Now, what is it that is aware of being aware?
A co jest tym, co jest świadome bycia świadomym?
Awareness
Świadomość.
Yes,
itself.
Tak, świadomość jest jedynym tym czymś, co jest świadome.
awareness is the only thing, the only one that is aware.
Zatem doświadczenie jestem świadoma to doświadczenie świadomości, świadomej siebie samej, jej rozpoznania własnego istnienia.
So the experience I am aware is awareness's experience of its own being, its knowing of its own being.
Ah,
Nie musi ona nigdzie iść, żeby odnaleźć to doświadczenie.
It doesn't have to go anywhere to find that experience. It doesn't have to rise in the form of attention and go out looking for itself.
Nie musi przybierać formy uwagi, aby szukać samej siebie.
Its nature, its is
Jej naturą jest bycie świadomą samej siebie.
to be aware of itself.
Nie może ona nie być świadoma siebie.
It cannot not be aware of itself. In other words, to, to investigate your true nature, self-inquiry, yes, is not something you do with your mind.
Innymi słowy, badanie swojej prawdziwej natury, czyli self-inquiry, nie jest czymś, co robisz umysłem.
It is what you are.
To jest to, czym jesteś.
It is to be.
To jest byciem. To jest bycie obecnością świadomości.
It is to be the presence of awareness.
Nie myśl o tym jako o procesie badania umysłem.
Don't think about a process of investigation with the mind. That's why Ramana Maharshi said, the highest form of meditation is simply to be as you are.
Dlatego Ramana Maharishi powiedział, że najwyższą formą medytacji jest po prostu być tym, czym jesteś.
Be aware of being aware.
Być świadomym bycia świadomym. Nie możesz tego zrobić.
You, you cannot do that. As soon as you do anything, you are, as you
Jak tylko coś zaczniesz robić, jak sama słusznie mówisz,
that's what I yeah.
quite rightly say, you are going in the wrong
zaczynasz iść w złym kierunku.
Yeah.
direction. As soon as the mind does anything, you are moving away from awareness.
Jak tylko umysł cokolwiek zrobi, odsuwa się tym samym od świadomości.
So is that the mind wanting to come in?
Czyli wtedy umysł chce niejako wejść w
The
No.
świadomość?
mind has, the rising of the mind veils the knowing of our own being.
Pojawienie się umysłu przysłania rozpoznanie naszego własnego istnienia.
So as soon as the mind rises, the peace that is inherent, or rather the peace that is the knowing of our own being, is veiled.
Gdy tylko umysł się przejawi, pokój, który jest nieodłączny, a raczej jest samą świadomością naszej istoty, zostaje zasłonięty.
Therefore, when the mind, whenever the mind is present, we feel an absence of peace or happiness.
Dlatego podczas gdy umysł jest obecny, czujemy brak pokoju lub szczęścia.
And therefore, there is a kind of magnetic pull whenever the mind is present to seek peace.
Dlatego też istnieje pewnego rodzaju magnetyczne przyciąganie, by szukać tego pokoju, gdy umysł jest obecny.
So, but the mind can only know objects, so off it goes towards objects, seeking peace, objects, states, situations, substances, relationships, et cetera.
Umysł jednak rozpoznaje wyłącznie obiekty, więc biegnie ku tym obiektom, szukając pokoju w przedmiotach, stanach, sytuacjach i tak dalej.
All it's doing is looking for peace.
Wszystko, co robi, to szukanie pokoju.
What it's really looking for is the dissolution of its own limitations.
W rzeczywistości szuka rozpuszczenia swoich własnych ograniczeń.
It, it's, It's, it's looking for itself.
Szuka siebie samego.
So when you say turn
A czasem mówisz, zawróć uwagę z powrotem.
It, it's, it's a,
Czy możesz to wyjaśnić?
can you explain?
To tylko metafora.
no, I, I can't, because it's just a metaphor. When I say turn your attention around on itself, it is a concession to the object knowing attention.
Kiedy mówię zawróć swoją uwagę do siebie, używam ustępstwa wobec aktywności kierowania uwagi na obiekty. To tak, jakbym mówił do twojej uwagi.
It is as if I was saying to it, to your attention, okay, you are used to focusing yourself on objects because you can only pay attention to an object.
Jesteś przyzwyczajona do skupiania się na obiektach, bo możesz obserwować tylko obiekty.
Therefore, instead of paying attention to an object, turn round and listen to yourself.
Zamiast skupiać się na obiektach, odwróć się i zwróć uwagę na siebie.
Now, now, it's a very imperfect phrase.
To bardzo niedoskonałe wyrażenie.
You cannot turn your attention round.
Nie możesz dosłownie odwrócić uwagi, bo jeśli się obrócisz, zobaczysz po prostu kolejny obiekt za sobą.
If you were to turn round now, you would just turn round and see another object behind you.
To nie jest dosłowne odwrócenie uwagi, chociaż jest w tym pewna słuszność.
So it's, it's not a turning around of the attention, although there is some legitimacy to that phrase.
Okay.
It's more a falling back, of the sinking back of the attention, a, a, a sinking of the mind into the heart.
To raczej zapadanie się uwagi, opadanie na powrót. To zanurzanie się umysłu w sercu.
The mind is the object knowing attention.
Umysł to uwaga skierowana na obiekty, a serce to czysta świadomość.
The heart is pure awareness. It is the sinking of the object knowing attention, falling back, a relaxation of the object knowing attention into its source.
Chodzi tu o opadanie uwagi umysłu poznającej obiekty, o relaksację uwagi skierowanej na obiekty i powrót do jej źródła.
So if anything, it's a process of relaxation.
Tak, rozumiem.
Stand.
But it's not even a process of relaxation because awareness is already perfectly relaxed.
To nawet nie jest proces relaksacji, bo świadomość już jest całkowicie zrelaksowana.
It's just pure being and the knowing of that being.
To po prostu czyste bycie i świadomość tego bycia, czyli
It's just staying.
It's simply being aware of being aware.
wystarczy w tym pozostać. To po prostu bycie świadomym bycia świadomym. O to tu chodzi.
That is what...
Nie myśl o self-inquiry, myśl o byciu sobą, o opadaniu w siebie.
So don't think of self-investigation. Think of self-being, self-abiding.
So there's no inquiring there.
I nie ma tu co badać?
It's just.
Badanie może być zainicjowane pytaniem: myślałem, że jestem tym zbiorem myśli i uczuć, ale zdałem sobie sprawę, że one wszystkie przemijają, a ja pozostaję obecny.
It, it, it may be initiated by a question. I thought I was this collection of thoughts and feelings, but I realized these all pass away, but I remain present.
Czym zatem jestem?
What am I then? It may be initiated by that question.
To pytanie może być początkiem.
What am I?
Kim jestem?
With that question, we turn our attention towards the I that knows our experience.
Poprzez nie kierujemy uwagę ku prawdziwemu ja, które poznaje nasze doświadczenie. I to wszystko, co umysł tutaj robi.
That's as much as the mind does. Just that it asks that question once.
Zadaje to pytanie tylko raz. Co to jest, dzięki czemu uświadamiam sobie swoje doświadczenie?
What is the knowing with which I know my experience? With what do I know my experience?
Czym poznaję swoje doświadczenie? I to wszystko.
That's it. That's the, the mind has done its job.
Umysł wykonał swoje zadanie.
With that question, awareness gives its awareness to itself.
Tym pytaniem świadomość zaczyna sobie uświadamiać samą siebie.
In other words, be aware of being aware.
Innymi słowy, bądź świadoma bycia świadomą.
That is self-inquiry.
To jest self-inquiry, to jest badanie siebie, przypominanie sobie siebie, jak nazywali to Gurdjieff i Penski.
That is self-investigation, self-remembering, Gurdjieff and Ouspensky used to call it. It is, it is meditation.
To jest medytacją, prawdziwą medytacją, a raczej najwyższą formą medytacji.
It's true meditation, or rather, it is the, the highest meditation. That's not to, it's not to denigrate other forms of meditation, but it is the only objectless meditation.
Nie chcę umniejszać innych jej form, ale to jest jedyna medytacja pozbawiona obiektów.
It's the only meditation that doesn't require an activity of the mind.
Jedyna medytacja, która nie wymaga żadnej aktywności umysłu.
And As you say, at a certain stage of our, of our exploration, we realize that anything the mind does takes us away.
Tak jak mówisz, na pewnym etapie naszej eksploracji uświadamiamy sobie, że wszystko, co robi umysł, oddala nas od tej medytacji. I wtedy jesteśmy gotowi na tę ostateczną medytację, która w mistycznej tradycji chrześcijańskiej nazywa się praktyką obecności Boga, świadomym byciem ja jestem, który jestem.
And then, then we're ready for this ultimate meditation, which in, in the mystical tr- Christian tradition is called the practice of the presence of God, being knowingly, I am that I am.
Można to znaleźć we wszystkich tradycjach duchowych.
In all the spiritual traditions, you find this, it's like this golden thread in all the traditions.
To jak złota nić łącząca wszelkie tradycje.
Being aware, being aware.
Być świadomym bycia świadomym.
Know that I am.
Rozpoznawać, że jestem. Jeśli podobało Ci się to nagranie i czujesz, że wzbogaciło Twoje życie, proszę Cię o polubienie, skomentowanie lub udostępnienie go. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Takie małe działania to naprawdę wielka pomoc. Dzięki nim wesprzesz mnie i pomożesz podobnym treściom trafić do szerszego grona odbiorców. Dziękuję i do usłyszenia.